Cześć wszystkim, z tej strony Julia i witam was na naszym kanale i dziś jesteśmy wraz z Doknesem.
Elo.
<laughs> I dzisiaj będziemy na wyścigu Lucky Bloków. Będą emocje, będą itemki, będzie, będzie wszystko. Będzie wszystko.
Zabawa, dziewczyny!
Tak, zabawa! Chłopcy! <laughs>
<laughs>
Więc zostawcie koniecznie łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Więc Hubi, zaczynajmy!
Dobra, otwieram.
Ale to nie tutaj!
A.
<laughs> Przecież tutaj jest start.
A, no tak, patrz!
Co to za ziomeczek?
Sowa!
Ej, sówka, no! Ej, dobra.
Dobra, klikamy start.
Dobra, klikaj. Ło.
Animacja.
Ladies and gentlemen, hello and welcome to the Lucky
Ło.
Witamy was wszystkich na Lucky Block Race.
Block Race. I'm Bob, and I hope you're as
To będzie ciekawe.
Jestem Bob.
excited as I am.
I jestem podekscytowany tym, kim jestem?
The crowd's crazy excited today. Who's ready?
To gotowy!
The rules are simple. If you're the luckiest, then you're our winner.
Zasady są proste.
In this race, each team will have to complete five levels of Lucky Blocks.
Jeżeli masz farta, wygrywasz. Trzeba zrobić pięć leveli.
Teams will have to break all of their Lucky Blocks and collect the best loot.
O ja.
The first team to complete all levels will get three
Okej.
Uda się nam.
points. The team with the least amount of deaths will get two points.
<laughs>
Afterward, all teams will face off in a P V P match. The last team standing will get two points.
Okej, czyli najpierw zbieramy skrzynki.
The team with the highest points
Kto pierwszy?
No.
wins. Good luck, and may the luckiest of you all win.
A jeżeli pierwsza dobiniesz do mety, dostajesz trzy punkty.
Now, pick your team.
Jeżeli, jeżeli nie, no to dostajesz y, dwa punkty i na końcu się bijemy, nie?
Okej. Dobra, to tutaj chodź. Co ty robisz? Tu, tutaj się team wybieram.
Aha, tam się wybiera. Dobra, nie wiedziałem. No dobra, to ja wybieram blue.
Dobra. Ja czerwony. <laughs> Bo nie ma różowego.
Ready.
Ready, set, go!
O Jezu.
Jazda!
Dobra. Ej.
Dostałem drzewo i muszę kosnąć.
E, T N T na mnie spada. O jacie.
O nie. Here am I.
O ja. A, A!
<gasps>
No to jest jakiś żart! Lawa! Ej, mam problem.
O nie, ja umieram.
Ej, ja też. Ej, jak się tam przeteleportować jakby, kurczę? Ej, bo mi się tak, mi się lawa rozlała.
O nie.
Hubi?
A ja umieram.
Ej. A bo ja... E, e, aha.
Chcę umrzeć szybciej.
Nie żeby coś, ale ja tam nie mam jak...
Dobra, umarłem.
Aha, przecież ja to mogę podbudować! Dobra.
No tak.
Nieważne.
Tak, dobrze, Julia, że zaczęłaś myśleć.
Nie zauważyłam tych itemków. Dobra, cicho, cicho.
O, mam żelazo, bikona. Ej, mam szczury! Co to robią szczury?
Szczurki?
Szczury to były, wielkie szczury!
<laughs> Ojejku, dobra. Zrobimy sobie to w ten sposób, bo ja wolę być ostrożna.
O nie! O nie! Wszędzie spadły różne kolory.
<laughs> Jak tam sobie radzisz? Aha, ty tam już jesteś, o ty.
No lepiej od ciebie.
<gasps> Blok diamentu!
Dobra. Okej, lecimy dalej.
O nie, czy to nie ma nigdzie ziemi?
Miksturki. Regeneracja zdrowia. O, przyda mi się chyba.
Ale bez sens! Mam blok diamentu, ale nie mam jak go wykopać.
Wow, ale sztos. Ej, no nie!
Dobra, dalej, kurczaki! Kurczaki mnie atakują, co jest?
Co jest? Ej, nie wiem! Ale ja w jakiejś klatce zostałam zamknięta, a potem nagle, nie wiem.
Kowadło na ciebie spadło.
Kowadełko, aha, no fajne, fajnie.
O! Dodatko- dodatkowe lucky bloki.
Dobra, ja myślę, żeby sobie z tej strony tutaj to otwierać.
<gasps> Ile dostałem ród?
A! Szczurki! A! A!
Wybuchłem!
A! A! A!
Co jest? Czemu wybuchłem?
Ojeju! O! O nie, no pająki, naprawdę? Spadajcie, spadajcie! Ło, ło, ojej.
Ja tam nasuwam.
Dobra, wy też sio, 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 sio.
O! Jesteśmy na tym samym etapie.
Kurczę, lecę!
Więzienie ze slajma!
A!
The red team has the team has finished the first
Wygrałam! Ha, ha!
Kolejny level.
level.
Sztos, dobra, biegniemy dalej. <laughs> No, o!
O, ja już mam całą zbrojkę.
O ty glutki.
Mam bedrocka.
Dobra, ja mam, ja mam to.
O <gasps> nie! Kurczoki!
Dobra, mam to, mam to, dobra. A, pyk, pyk, pyk.
Dobra, kurczaki umie pójść po drabinie, nie? Nie umie, dobra, to git.
Jeszcze, nie wiem.
O nie! Wiedźma!
O ja cię. Ja tu mam...
Nic nie widzę!
Głupie te, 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 te drabinki są.
A, bo mam dynię na głowie. <laughs>
Aha! Wysadziło mnie w powietrze! Nie wiadomo co.
Tak po prostu.
Super! Rewelacja! Tak, tak po prostu, tak o.
Okej, ja tutaj muszę rozmyśleć, czy ja już nie mam jakichś fajnych itemków, ale nie mam pająki, tylko mam!
Ach. I ty już jesteś daleko.
O nie! O nie!
Dobra, ja się tutaj nie będę bawić.
Padłem level niżej! Co jest?
<laughs> O, widzę właśnie, że ten, że tam pod nami jest kolejne jakby ten, te wcześniejsze nasze. <laughs>
O co? Nie mogę się zateleportować, muszę się zabić, serio? O nie.
Okej.
Ale dobrze, przynajmniej itemków się nie traci, to jest git.
Tak, to jest okej. W sumie, dobra, lecę tam dalej, bo mi się nie chciało budować tego przejścia na górę, choć pewnie to by mi zajęło mniej czasu, ale dobra, nieważne. E, lecę tu.
To już tutaj zrobiłem takie pomocnicze mosty,
A ja też mam właśnie.
żeby szybciej potem biec w razie czego. Ale tam u ciebie dużo mobów było na tym torze poprzednim.
No ja też właśnie mam. Dobra, pyk. O nie. Muszę uciekać przed kowadłem. Ha! Udało mi się!
Lucky Super Bowl?
Co jest tutaj jakieś... Dobra. Ja to zrobię w ten sposób.
O nie! Jedną strzał.
O nie! O nie! T N T! Nie! Nie! O nie!
Dobra, ta się szybciej zabije. To jest jedyna opcja, aby to szybko zrobić.
Kurczę! Ale to zlamiłam! Nie...
Ej, na prawo jest licznik śmierci, masz sześć śmierci, ja mam cztery.
Okej, jakby to było do przewidzenia. Ej, czemu ja mam kurczaczki tam? <laughs> Ej, śmiesznie, mam tam kurczaczki na dole. Na tym, na tym wcześniejszym levelu, dobra, nie...
Okej. Tak, wiem.
Ale słodko.
Uwaga. <gasps> O, ale kilów mam.
A! Co to? O, co to? Nie, sio, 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 sio! Nie.
Ha!
Mm.
Teraz ja byłem pierwszy.
The blue team has finished the second level.
No nie gadaj.
Nice, jestem już na kolejnym torze.
O ty mendo. To ja muszę...
Pierdłem! Co jest?
<laughs> Co? Co ty mówisz?
No, zobacz, na ekranie się pokazało.
<laughs>
Parte to, że pierdnął.
Okej. Dobra, idźcie sobie, liski. Idźcie, idźcie. Dobra. Osta- Aha, ja też.
Ty też pierdłaś.
<laughs>
O nie, T N T!
The red team has finished the second level.
O co chodzi?
O nie, lawa!
Aha, studnia, okej. Okej, studnia.
To co najgorsze w jednym miejscu.
I ja latam generalnie. O, ale sztos, ale sztos, ale sztos, ale sztos, dobra. Super.
Oho, nie, super, to ja teraz już zostałem. Julia, nie pierdź.
Um, sorry, sorry. O nie!
Proszę nie pierdzieć.
No nie! A nie, tu tak na spokojnie opada, dobra.
Z... Dobra.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Tylko... O, jakiś wielki ogr się zespawnował!
Ja cię... Ogr?
Ogr!
Ty nie widzę go.
A nieważne, bo już się go pozbyłem.
<laughs> Oj, no nie, to jest żart jakiś. Na zdrowie? No,
Mam cztery deski idealnie na crafting table.
no nie. No, ale żart, no. Ja muszę teraz czekać aż ten. Aż, aż zginę.
No.
The blue team has finished the third level.
Chyba że masz lawę i ją rozlejesz pod siebie. Ja już kolejny level zaczynam.
Nie mam. Hubert, poczekaj. To ja nie mam lawy.
No nie, sorry Julia, nie ma, nie ma tutaj ułatwień.
Ja cię.
<gasps> Ale rzecz mi wypadła.
Ale to było unlucky. To było strasznie unlucky.
Dobra.
Oh.
Pyk. <gasps> Uuu!
Co jest? Czemu te drabinki, kurczę, nie mogą być normalnie? Oh! Jak się zaraz wkurzę.
Tu jest crafting table!
Co, gdzie?
Na spawnie!
Co ty gadasz, poważnie?
Tak.
<laughs> Dobra. Nienawidzę tych drabinek, mi idzie coraz...
Co to jest?
Okej.
Ognista kula.
Okej, dobra, jeszcze tylko tyle mi zostało. O, to mi się przyda. No nie!
O nie, nie chciałem tego tu podpalać.
Idźcie, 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 idźcie. Czy ja wyło... Dobra. Powiedzmy, że wszystko jest pod kontrolą.
O!
Dobra.
Mam enderperły.
O! Aha, nie mam już miejsca, kurczę, dobra. E, co by tu wyrzucić? To wyrzucę, to wyrzucę, to wyrzucę, to wyrzucę.
Ale ja mam teraz sobie pomysł na to, jak cię zniszczę w ostatecznej rundzie. O kurcze.
Serio?
Tak.
Ja się zaczynam bać. Naprawdę. Dobra, lecę dalej. Ej, czemu? You are not done? Jak to nie skończyłam? Cze- czego tutaj nie skończyłam? Halo? Czy to chodzi o tego pajączka?
A może pominąć jednego Lucky Blocka?
Ale nie, niemożliwe. To jest niemożliwe. Ej, ugh. Przecież tu wszystko y, rozwaliłam.
Okej.
Co jest? Czy, czemu mi pisze, że nie skończyłam?
To fajnie, to ja lecę dalej.
Aha. <laughs> Brawo, Hubert. Ej, ty, ty, co, co ja mam?
Wypadek przy pracy.
Co ja mam teraz zrobić? Halo.
No nie wiem, próbuj to klikać.
Dobra, umrę, żeby to... Przejdę to jeszcze raz.
<gasps> Jaki wielki lisy mnie zaatakowały! Co jest?
Okej, tutaj nie ma.
O nie.
Tutaj też nie ma. Jak ja nienawidzę tych drabinek.
O nie.
No nie!
O nie, ja muszę zaczynać.
Mm.
O nie, zginąłem.
A. Nie! Co to jest? Czemu po tym się nie da wyjść? Dobra, tu sobie pyknę.
Ja, ale ta publiczność to dodaje mi takich emocji, jak oni tak klaszczą.
Serio?
No.
Tutaj też już przecież mam wszystko zniszczone. Co ja tego nie, nie ogarniam, czemu właśnie... Yy...
No to może a próbować kliknąć drugi raz.
Tak, kilka razy. Nie wiem, czy ja ten obsydian, co?
Wow!
O, halo, no. Ja chcę tu przejść. Jak to nie skończyłam, dajcie mi tutaj przycisk. Dlaczego?
Nie wiem, o co chodzi.
Ja też nie wiem. Co mam sobie tu sama dać przycisk? Aha, wyrzuciłam go. Mam problem.
Okej.
I serio, nie wiem, o co chodzi. Czemu?
Wyrzuciłaś sobie przycisk?
The blue team has finished the fourth level.
Nie.
Skończyłem czwarty level! Ała.
No nie no, a ja tutaj nie mogę tego przejść, bo nie wiem, co się stało tu.
Ja też nie wiem, Julia.
O co chodzi?
Nie wiem, nie mam pojęcia. Ich habe keine Idee.
Czemu ja nie mogę, kurczę, w ten? Przecież wszystko tu rozwaliłam.
O nie!
Dobra, no to Hubert już tu powoli kończy. I generalnie to chyba na niego sobie poczekamy, aż skończy, bo tutaj błąd jest po prostu jakiś.
<gasps> O nie! Ej, tu jest coś napisane, że nie skończyłem.
Co?
Może trzeba, a wszystkie moby zabiłaś?
Eee, a trzeba?
No, najwidoczniej trzeba.
No bo ty też masz tam jakieś pajączki twoje. Ale się przecież tam nie przeteleportujemy. Jedynie wodą, a ty lawą.
Ale nie, tutaj u siebie, na, na swojej wysokości.
No wszystko umarło sobie.
Okej.
Przecież tu nic nie mam już. Co ja mam kowadło, kurczę, zniszczyć?
Okej.
A to jest motyka, dobra, tym. To, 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 to nie ogarniam.
Ja sobie tutaj dałem radę.
Hmm. Nic mi tutaj nie żyje generalnie. Więc yy, nie wiem.
Ale, ale ja też mam napisane, że jeszcze nie skończyłem. O co chodzi?
Nie mam zielonego pojęcia, naprawdę. To jest drewienko, tu jest stone.
Hmm.
No, ty, no, ty, no nie wiem. Czekaj, a tutaj są, patrz, jakieś skrzyneczki z tyłu. Tu jest piec, tu jest jakiś ender chest.
Ej, no to co teraz?
No, nie wiem, jakby mi się też zacięło na ostatnim etapie. Mapa jest zepsuta.
Aha, no to fajnie. No dobra, no ale w takim razie zakończymy dzisiejszy odcinek w tym miejscu. Przez mar...
To czekaj, Julia, to powinniśmy teraz zrobić jakby finał, nie?
Co? No, okej.
Czyli powinniśmy walczyć ze sobą według zasad.
No według zasad tak, ale gdzie?
No ja tam się przyjdę i zrobimy ostateczne starcie.
Okej, dobra, to ja będę na ciebie czekać w takim razie tutaj na moim spawnie czerwonym.
A, no dobra.
Tylko że ty tam jesteś na górze, to ja tu czekam na ciebie w takim razie.
No dobra. No to uwaga, Julia, bądź gotowa. Jakbym się tam pojawił, no to zaczynamy od razu.
O, dobra. Na, na miecze walczymy, tak? Na miecze.
Walczymy na to, co zebrałaś.
Okej, dobra, a możemy, możemy się zabudować czy coś?
No tak, ja akurat nie mam jakby miecza żadnego.
Nie masz?
A, nie. Dobra, uwaga.
Czekaj, no. O nie, spadaj!
Julia, zaczynamy walkę!
Nie, czekaj, bo mieczyk! Dobra, skąd ty masz to?
Ła! O nie!
<laughs> Wygrałam! Ej, to jest nie fair!
No niech ci będzie, niech ci będzie, że wygrałaś, no niech ci będzie.
Ej, no ale wygrałam, no!
No niech ci będzie.
Tak, zabijaj mnie sobie ile chcesz! Jestem nieśmiertelna!
Ała!
Wiesz o tym?
Czemu?
Bo jestem na swoim spawnie, jak mnie ty zabijasz, to znowu mam full życia.
Aha. Ty oszuście.
No nie, ale mnie nie zabiłeś, więc no.
Jak dla mnie jesteś po prostu zwykłym oszustem.
Nie jestem, dlaczego tak mówisz?
Ja uciekam na trybuny. O nie, nie da się, nie da się!
Nie.
Halo! Halo!
Coś ty zrobił. O, Hubi. Dobra, udało mi się pierwszy raz w życiu <laughs> chyba wygrać z Hubertem. Nie oszukując, no bo co no, Obsydian mi y, jakby pomógł. Możesz mnie przestać palić? Okej. Okay. <laughs> Dzięki.
Okej.
Obsydian mi tak jakby uratował życie, bo ja tam, bo ja tam nie spadłam wtedy w przepaść, a ty, Hubi, no sobie spadłeś w przepaść, bo się nie przygotowałeś. Po prostu.
Mhm.
A ja miałam taktykę, która zadziałała. I dzięki czemu
To się nazywa oszustwo.
nie oszukiwałam. Przecież mówiłeś, że możemy robić wszystko, co ten, e, co mamy, w sensie wykorzystać wszystko, więc no o co ci chodzi? To ja sobie zrobiłam ściankę.
No dobra.
Proszę mi nie palić wysepki. Więc tym wspaniałym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało i zostawicie łapeczkę w górę, bo Hubi będzie cały czas spadać w przepaść, a, a to, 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 to jest złe, to jest niezdrowe, tak, tak nie wolno robić, w przepaści nie wolno spadać. Więc jeszcze możecie zostawić subskrypcję do tego, no i dzwoneczek, bo... Hubert! Co ty robisz?
Bo filmy pojawiają się codziennie o godzinie dziesiątej lub dziesiątej trzydzieści, więc do zobaczenia w następnym odcineczku i cześć!